Oryginał czy to też?
Nowa, kupiona w Jarosławie oryginał, nowa pompa.
Dobra.
Kupił nową pompę, a zbiorniczek był pęknięty, tak się wkurzył, założył swój stary, ale to jest, ta pompa ma 2 tygodnie. Tylko mówię, z tyłu nie ma hamulca się zaślepione, bo on przyrobił na witarę, a tam mu zabrakło materiałów i zaślepił, nie?
No to wiem, mówił pan. No.
Nie jest to ideał, trzeba troszkę silnik dogrzebać tak naprawdę, żeby to dopracować, ale on taki, ten samochód 8 lat jeździł z tego silnikiem.
My to znamy, wie pan co, my to znamy, my jeździmy rzut.
Kiedyś ssanie chyba było?
No pewnie to ssanie jest.
Może kiedyś ssanie było, nie wiem nawet.
Widocznie jest przyłożone tutaj teraz ssanie.
Może i tak, może tak było wygodniej.
Pierwsze tankowanie. Mam nadzieję, że nie w pustą dziurę. Bo tutaj są dwa zbiorniki, ale jednego nie ma. <laughs> Był zbiornik, ale nie ma. Ale tu chyba jest, nie ma plamy na dole. Idę, płacę. Ty go oglądaj.
Trudno wyczuć.
Czekaj, daj mi jakieś drobne, bo to 26 groszy mam. Mama nas nie dogania. Można nas dogonić. Naklejkę trzeba nakleić gdzieś.
I co, robimy z nim coś teraz, czy na wiosnę dopiero?
Nie, a co będziemy robić? Dobrze jeździ, nie ma co go zaczepiać na razie. Na razie niech tak jeździ, jak jest.
No.
Mamy UAZ-a, 18 grudnia, tuż przed świętami. Zamiast szykować się na święta, będziemy szykować UAZ-a. Chcemy go troszeczkę rozebrać, nigdy wcześniej UAZ jeszcze nie mieliśmy. Dużo podobieństw jest z Żukiem. Zobaczymy, jak wiele. Chcemy przede wszystkim wyrzucić ten silnik, który tutaj jest zamontowany. Ktoś zamontował 2.8 V6 z Forda z Granady. Ale on taki jest marny, lichy, jakiś polepiony, pokombinowany. Gazik jest z dużego Fiata, więc to chodzi, bo chodzi, ale to nie ma... No nie pracuje tak, jak powinno, więc chcemy tutaj wrzucić, mamy silnik z Mercedesa, kiedyś miał być przeznaczony do Żuka, nie wyszło nam to, bo się po prostu nie zmieścił nam. Mamy taki 5-cylindrowy, 136 koni bodajże tam jest. Chcemy go tutaj wpasować, zobaczymy, jak będzie ze skrzynią biegów, czy zostanie, czy będzie inna. To już się okaże w trakcie demontażu, bo w zasadzie wszystko będziemy rozbierać. Całą budę chcemy zdjąć, dostać się do ramy, zobaczyć, w jakim ona jest stanie, wyczyścić ją, zakonserwować, jeżeli będzie trzeba tam gdzieś jakąś dziurkę zaspawać, zaspawamy. Generalnie blacharsko nie jest jakoś tak mocno zniszczony, no ale tutaj też nie ma czego oczekiwać, że tu będzie, że nie będzie niespodzianek, bo podejrzewam, że będą niespodzianki, jak go rozbierzemy. Co dalej zobaczymy, okaże się, tak jak wspomniałem, po rozbiórce całej. Zdejmujemy dach. Od tego w sumie zaczniemy. Dach, pokrowiec, plandekę. Nie wiemy też, w jakim ona jest stanie tak naprawdę. Też chyba nie za ciekawym. Taka toporna strasznie. Myślałem, że ona będzie inna. Nie wiem, czy to jest oryginalna ta plandeka, czy to już było dorabiane. Ciężko mi tu stwierdzić. Nie ma z tyłu okna. Okno mamy do wstawienia, dopiero dostaliśmy. W takiej formie. Zrób sobie to sam. Zobaczymy. Ciężko to wszystko idzie. Może też troszeczkę jest namarznięte, bo on stał na dworze, dopiero go umyliśmy. Praktycznie on tu stoi 10 minut dopiero.
Ale to parę dni temu ściągałem. Luźniej chodziło. Albo zimniej. O, dobra, czekaj. Podjazd odstawię na bok.
Ma tu stać czy leżeć?
Może położył, było bezpiecznie, jakby się nic z nim nie stało. Ostrożnie.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down.
Błotniczek mamy zdjęty. To nie jest rdza w środku, tylko czerwony lakier po straży pożarnej. Nie ma tragedii, ale nie jest jakiś wspaniały też. Jakaś uszczelka jeszcze została. Musimy to wszystko odkładać, bo nie wiem, czy to można kupić.
Ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Który nam się nie podoba. I to, żeby nam się z wyglądu nie podoba. Prosty jest chujowy. Chuj nie trzeba wyjebać.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Składamy skrzynię z naszego rajdzika, której mieliśmy nie dotykać, ale wiecie jak to jest. Jak się zajrzy, coś już jest nie tak, to już lepiej to rozebrać, zrobić, żeby mieć święty spokój. Tym bardziej gdzieś mamy nim dalej wyjechać, to lepiej mieć pewność, że wszystko składane tak jak trzeba. Dobra, na dzisiaj tyle. Nie założę tego synchronizatora, założę go później sobie razem z wałkiem już, bo mi będzie spadał. Tak, jego trzeba wyjąć na razie. Jak będę wałek zakładał, sobie złożę wszystko do kupy. Na dzisiaj koniec. Tyle.
Panie lekarzu, ten stół operacyjny mógłbyś troszkę mieć czystszy.
Stół operacyjny jest brudny, bo tutaj czyściłem wszystko i części są czyste, bo są umyte, wzięte z tamtego stołu, a tutaj tylko jest jako podstawa. Ale będzie porządek w niedługim czasie. Koniec na dzisiaj. Porobiłem koła z tyłu, z przodu koło zrobiłem.
Nowy silnik.
Nowy. Błyszczy się w nowości.
Prosto z półki sklepowej.